Witaj, w tym poradniku pokażę Ci, jak zrobić animowany sześcian 3D w Vegasie Pro. Zapraszam do oglądania. Po uruchomieniu programu tworzymy 7 tracków wideo. Na każdym z nich otwieramy track motion i zmieniamy opcję Source Alpha na 3D Source Alpha. Importujemy na drugi track wideo nasz plik, z którego zrobimy boki sześcianu. Pan kopiujemy go na bazie presetu 1 na 1 Square Aspect Ratio. Zamykamy okno, a plik do boków sześcianu przenosimy na resztę tracków wideo. Pamiętajmy, że pierwsza ścieżka ma być pusta. Po przenosinach filmu, klikamy na Make Compositing Child na każdym, prócz pierwszej ścieżki wideo. Otwieramy track motion ścieżki numer 2 i zmieniamy wartości właściwości tych, które są podane w prawym dolnym rogu ekranu, na te, które także są tam podane. Identycznie postępujemy w przypadku reszty ścieżek wideo.
Jeśli ścieżki od drugiej do siódmej są już zedytowane tak, jak trzeba w track motionie, otwieramy go także dla pierwszej ścieżki. Jeśli w nim nie mamy 3D Source Alpha, a zamiast niego jest zwykły Source Alpha, wówczas zmieniamy go na właściwą wersję, tą 3D. Teraz naszym zadaniem jest pomniejszenie sześcianu do wielkości, która nam odpowiada i zaanimowanie obracania i przemieszczania się naszego sześcianu. Robimy to na wzór tego, co robię teraz ja. Gotowe, odtwórzmy efekt naszej pracy. Jeżeli chcemy, możemy pod sześcian na nowym tracku wideo dać tło. Gotowe. Dziękuję za oglądanie.